Siemanko, z tej strony Tomek. Dzisiaj gramy sobie w Planet Zoo, tak jak kiedyś, tyle że zrobimy sobie nowe zoo w trybie wyzwania. No i ta seria potrwa znacznie dłużej, myślę. Przynajmniej tak mam nadzieję. Ogarnąłem troszkę głosik, żeby nie było za głośno. No i my sobie stworzymy jakieś zoo wyzwanie. Ja bym wziął step, kontynent. Dajmy sobie Afryka, będzie git. Poziom łatwy, to na pewno. Można tu sobie zrobić różne. Rezerwat przyrody, liść klonowy, o na przykład coś takiego. Aha, bo to są już te. Są scenariusze. A, widzowie, te nawet nie wiedziałem. A to ja chcę po prostu takie wtedy. Afryka, łatwy. Sobie ją jakoś nazwiemy. Nie wiem, no później sobie ją jakoś. Na razie nazwę to 1. Ale później sobie zmienię, bo teraz nie mam pomysłów na nazwę. No i cóż. Mamy teraz do dyspozycji pauzy. Czyli będziemy mogli sobie zapauzować. No i teraz tak. Najważniejsze, aby coś wybudować. Jaką by tu ścieżkę? Niech będzie taka ścieżka. Damy sobie tutaj troszkę w tą stronę. O, i tu będzie pierwsza. Teraz zbuduję jeszcze ścieżkę na ścieżkę na ten. Ścieżkę na budowlę. Coś mi komputer głośno <laughs> chodzi. Już dawno nie grałem w Planet Zoo. I to ewidentnie widać. Dobra. Pierwsze budyneczki, na które się najwięcej wydaje, bo na samym starcie ma się 40 tysięcy. Jak widzicie, po wybudowie, że tak powiem, tych domków, one muszą być z dala od drogi, żeby goście ich nie widzieli zbytnio, bo patrzcie, tutaj możemy zobaczyć sobie stopień zły wpływ i to one mają aż trochę mają, ale ja wolę zawsze dalej to postawić. No i oczywiście mamy obiekty bez zasilania, więc musimy wejść w udogodnienia, w to i teraz musimy transformator też daleko postawić. No chyba, żebym miał, ale to będzie później, panel słoneczny, to wtedy on nie irytuje gości. Nie wiem, czemu tak jest, nie pytajcie się. Teraz bierzemy trasę, wyrównamy do siatki, żeby taki fajny placyk zbudować, na którym po prostu goście będą sobie siedzieli i jedli. Bo jak wiadomo, no, ja w zoo akurat lubię wchodzić do zoo, no bo jakoś to jest fajne, dlatego ja też lubię budować zoo i takie gry typu.
No i zawsze ja w zoo to akurat ja mógłbym cały dzień siedzieć. Teraz tak, dlatego właśnie w taką grę gram. Trasy, widzowie, trasy, trasy. Jeszcze zapomniałem zrobić tu dojście dla klientów. Teraz tak, tradycyjnie jakiś bankomat. Tu niech będzie sobie. Teraz tak, co tu możemy jeszcze dać? Na pewno w sumie ja wejdę dla gości, bo mi będzie łatwiej. Toaleta będzie gdzieś tu. Jedna. Punkt informacyjny. Chief Beef. I już mamy 17 tysięcy. Gulpi soda jakaś. Wiecie, na franczyzie jest troszkę łatwiej pod względem tego, że w sensie, że jak ja już coś miałem. Bo tutaj tutaj są zwierzęta do kupienia za gotówkę. Niektóre za listki, ale to mało. A tam są za listki. Jak już na franczyzie jednej graliście, to te listki się sumują na tą drugą nową. Więc jest wam łatwiej zakupić jakąś parkę zwierząt i je sobie wyhodować. Wiecie, o co mi chodzi. Dobra, trochę niesymetrycznie, jest git. Teraz jakieś tutaj, wiecie, taki... Ja lubię zawsze takie zakątki robić sobie. Nie wiem czemu, ale są, moim zdaniem to fajnie wygląda. Taki zaciszny, mały zakątek. I teraz patrzcie, dookoła ja bym sobie poustawiał jakieś ławki. Teraz, o, są. Jest to, co ja chcę. Teraz tak, tu jedną. O, ja bym chciał tak. Czemu te ławki tak dziwnie? Żeby to troszkę, wiecie, żeby to tak trochę symetrii miało, ale... No, jest zły przycisk. Żeby to trochę symetrii miało, aczkolwiek nie za dużo. Tu będą dwie, dwie, dwie. Jakieś parasole, czy tu są? Chyba na samym początku nie ma. Trochę szkoda. No i to póki co jest tyle. Teraz sobie zapauzujemy, bo musimy dać tutaj personel. Czyli jeden opiekun, jeden dozorca, jeden technik, strażnik, sprzedawcy już są, weterynarz, no i ja mam najnowsze te DLC, więc mam jakiś nauczyciel też. Nie wiem po co, ale nie wiem, zatrudnij nauczyciela, ale nie, tak totalnie nie mam pojęcia, co oni robią. No i możemy sobie teraz tak wybudować pierwszą barierę i zakupić pierwszego zwierzaka.
Więc wiecie, teraz nie za duża, nie za mała, taka w sam raz. Bariera mojego stylu. No, jak zawsze. No, bariery mojego stylu też mają to, że no właśnie, muszę tak powoli. Bramki, ja lubię zawsze pierwsze ogrodzenia tu budować i bramkę tu, bo dozorcy mają łatwiej, aby sobie tutaj podejść. A tutaj na przykład ten. Edytuj barierę i szkło, bo lustra weneckiego jeszcze nie mamy zbadanego. Ale jeżeli będzie ta seria fajna, będziecie chcieli, no to wiadomo, że będzie można coś takiego zrobić. No i wiecie, zawsze możecie zostawić łapkę w górę dla lepszych zasięgów, bo ja wtedy widzę, że ktoś to ogląda chociażby. Że nie gadam sam do siebie. <laughs> O, jak widzicie, są tutaj. Tutaj się listki zdobywa za tam uwolnienie na wolność i ten. I za coś tam jeszcze, już nie pamiętam. Za chyba grę, za 10 minut są dwa listki. No i tak jak mówiłem, mamy wydrę, to jest ten nowy DLC. Ale się zastanawiam, co by teraz kupić. Może te zebry mógłbym kupić, tyle że... Nie no, ładna, no to kupujemy. No to pierwszymi zwierzakami będą zebry. Teraz tak, trzeba wybieg zebry, a zebra, woda i jedzenie. Duże koryto damy tutaj, bo później tych zebr będzie więcej, bo ja na franczyzie już zdobyłem doświadczenie, że tak powiem, grzejniczki. Po co ten? Po co buduje się takie większe wybiegi? Na franczyzie już wiem. Jak mi tam tego się namnożyło, to ja normalnie, żebym musiał sprzedawać połowę. I myślę, że tu też takie coś będzie. Siano jakieś do domu. Póki co nie mamy urozmaiceń. To jest ten -1, bo musimy te zebry wpuścić. Musi weterynarz je zacząć badać. Więc wiecie, ja je tutaj wpuszczę, dam szybszy czas. I gdy oni będą tam biegli se, to ja ustawię tak. Tu będzie baner, tu będzie, że tak powiem, głośnik i stop. I tu jeszcze damy na darowizny. I gdzie to jest? O to mi chodziło. Żeby ludzie mogli wychodząc dać darowiznę na zoo. I teraz tak, zoo, badania weterynarne, weterynaryjne, o, chyba tak. No i puszczam No i ja sobie przyspieszę, widzowie, przyspieszymy sobie troszkę. Odkryto dwa chore zwierzęta. To jest minus tej franczyzy, bo tamten się nie rusza. Odkryto bo to poważny uraz i choroba. Inkubacja. Rotowirus. Rotowirus jakiś. Czyli samiec zdrowy, samica była, że tak powiem, zdechła troszkę. Musimy poczekać. O, mamy tutaj pierwszą nagrodę. To trochę za późno, bo ja już... Nie, bo to do ekspozycji, to trzeba jakieś żaby wykupić. No, samica zebry wyszła. Oczywiście musimy zobaczyć wybieg. Terenu 4% nie mają. Teren, czego im trochę mało. Trawy krótkie, okej, już jest git. Co to jest? Aha, znajomy odwiedził zoo, okej. Ja sobie zobaczę, jak tam idą te badania tej zebry. No, jeszcze chwilkę. Ten pasek jak dojdzie do końca, będą pierwsze trzy rzeczy. Już dużo śmieci. No. Ogólnie w mojej franczyzie ja o tym nie pomyślałem. O, dobra, mamy badania zakończone. To teraz możemy sobie zwolnić tempo na jedyneczce. Wziąć wybieg. Wejść tu. I mamy kulę taką do jedzenia. No i od razu one powinny się lepiej rozmnażać. Jeszcze sprawdzę tylko na teren, ile one mają. No, że tak powiem, na trochę mały wybieg zbudowałem. Trzeba go przedłużyć. Bo było tam napisane, że tak powiem, 600 na 800, czyli jakby doszło jeszcze trochę zebr małych, to już by się nam nie pomieściły. A ja wiem, jak te zebry się mnożą, ja już wiem. Doświadczenia trochę mam. No i teraz sprawdzę, jak tam u nich teren. Mają no 1500 na 690, no to jest git. Trochę mają gleby, widzę mało, ale nie aż tyle. Troszkę gleby im tu tam w przejściu. No i powinno być git. Ogólnie zebry widzę, że lubią, ale trochę, dobra, trochę musimy tutaj pourozmaicać, w sensie pododawać, ale to ja sobie zrobię też później. Bo one muszą mieć trochę tego, żeby trochę tu, trochę tu. No i ja sprawdzę, ile nasz odcineczek ma minut, żeby wiedzieć mniej więcej. 12.
Jest 30 po. To 45. Tak, 45 będziemy kończyć sobie. Bo to będzie 10, 15 minut. 15 minut. Bo 10 to... Tak, dobrze liczę. No a my tutaj możemy sobie... No chyba, żebym zrobił teraz cięcie. Bo teraz tak dużo nie będę mógł robić, bo muszę poczekać, aż przynajmniej 10 tysięcy dostanę. To jest taka moja porada, że na początku czekać do tych 10 tysięcy, bo bardzo dużo zjadają ci pracownicy na samym początku. Później to wiecie. Więc ja muszę poczekać do tych 10 tysięcy, żeby zacząć im jakieś jakieś tutaj przyrodę dać. To znaczy mogę coś tutaj im wstawić, też to muszę zobaczyć, co one... Afryka, biom trawy. Czyli musimy wejść tu, kontynent Afryka, biom trawy chyba nie ma. No właśnie, nie ma. O, mamy to, co one tu lubią. No i teraz ja bym chciał to... Za duże. O, takie duże jedno może być. Czy to by było lepsze? Szczerze, to ja wywalę, bo widzę, że to by było trochę o wiele lepsze. Żeby takie po prostu <laughs> wielkie drzewo wstawić. I ja muszę mieć tutaj widok, czy im się to póki co podoba. Bo póki co to wiecie. Ja widzę, że one chyba tylko te drzewa mogą mieć. Nie wiem, w razie co postawię im jeszcze jedno. A, już za dużo, okej. No, czyli zebry nie lubią zbytnio dużej roślinności, widzowie. Więc z nimi tu się nie pobawię w jakieś budowę. Na razie chyba to będzie, no właśnie, to póki co będzie złe. Ale ja tu widziałem niepokojącą rzecz. Skąd to drzewo? To co daje niby 12. To, że niby to prześwituje? I co, i teraz? Oha, to tamto było. Ale ta baoba widzę, że dużo, dużo daje. No można jakieś źródełko by im tu wbudować, ale no to ja, tak jak mówię, to póki co źródełko tylko wbudował. Bo jak widać, tym zebrom po prostu nie podpasowuje takie coś. Więc ja im wybuduję tutaj gdzieś źródełko. Tutaj takiego mini, mini źródełko ze spokojną wodą. Później, w sumie to u zebry tak dużo nie można powiedzieć, no bo one, widzicie, nie widzowie, że one tak dużo nie chcą roślinności, żeby tu cokolwiek dać.
No więc teraz mamy tak, do oczyszczania wody i trzeba zobaczyć jedną rzecz. Jest git, woda jest oczyszczana, czyli nie będą chorowały przez to, no i mogą sobie pić normalnie. No i niech one sobie tutaj żyją. Ja bym zrobił cięcie, bo jak widzicie, przyszedł nowy miesiąc i troszkę spadło. No zebry lubią pływać w miarę. No chyba, żebym po prostu zrobił koniec odcinka. No, mało gotówki, 4000, łączne zyski to jest minus 1000. No, one muszą zacząć się rozmnażać, inaczej tego nie widzę. Te zebry trzeba by, żeby one... Ale widać, że Bajoro się podoba tej jednej. Ona sobie tu pływa, nie wiedzieć czemu. Kończymy odcineczek, bo do mnie już dzwoni ktoś. Więc do następnego odcinka zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Cześć!